Co ty wypróbujesz?
Ała! Co to było?
Ziemianie znów haratają w gałę i któryś z nich musiał wypić Red Bulla.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Sprawdzę, dlaczego Żatecki Zero jest tak doskonałym piwem. Jest w nim najlepszy na świecie żatecki chmiel. Jego aromat. Znakomity. Mm. Żatecki otwiera się na innych.
A w smaku jaki?
Najlepszy. Żatecki Zero. Najlepszy w smaku.
Dla wszystkich, którym upały odbierają energię i dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia. Litorsal uzupełnia płyny, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów nie tylko w upalne dni. Litorsal, numer jeden wśród elektrolitów. Spragniony? Uzupełnij płyny z napojem Litorsal Nawodnienie. Trzy owocowe smaki i tylko dwadzieścia kalorii w butelce. Litorsal, poczuj moc nawodnienia.
Wróciły bobrowe bonusy. Zrób zakupy z aplikacją Hej Obi, zbieraj punkty w sklepach i na obi kropka p l i wymieniaj je na atrakcyjne rabaty w sklepach stacjonarnych. Zrobisz to z Obi.
Jak ja kocham życie. Abonament podzielony na pół w pluszu, zero potrzeb telekomunikacyjnych. Okoń zwabiony, nic mi więcej nie potrzeba. Oglądam sobie rzeczy w internecie, bo mam dużo gigabajtów. Misiek siedzi sobie ze mną w łódce i łowi.
Mhm.
Przypominam, okoń zwabiony. Więc zero potrzeb, zero testosteronu. Nie muszę z nikim walczyć, bo nie mam o co. Mam hajsy, bo abonament podzielony na pół. I okoń zwabiony. Podziel abonament na pół i płać dwadzieścia złotych miesięcznie za osobę. Pozdrawiam.
Brać harnasia! Panocki! Trzymajcie się! Harnasia brać, bo można wygrać piwo albo czterobak! Harnasia brać!
Ten lifting wciągnie cię bez reszty! Dawaj do nas. Trzymajmy się razem. Zbyszko.
Teraz to złapałem coś grubego. Ty też złap grubą rybę od New. Trzy miesiące za zero złotych, a potem po dziewiętnaście złotych na osobę w parze. sześćdziesiąt giga i reszta bez limitu. Będziesz moją parą?
Nareszcie razem. Ty i twoje lody Raffaello. Znajdź czas na relaks przy wyjątkowym połączeniu egzotycznego kokosa i migdałów. Lody Raffaello. Smak prawdziwego lata. Teraz również w nowej brzoskwiniowej odsłonie. Raffaello Peach Dream.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted.
Z Capri Sun pyszną zabawę masz zawsze pod ręką. Zasmakuj mocy owoców z każdym łykiem napoju Capri Sun. Capri Sun, ten smak to fun.
W ekipie Lorenz to Crunchips rozkręca imprezę. Jest Crunchips? Jest impreza! Poczuj letni vibe z Crunchips Summer Edition i najlepszą ekipą. Lorenz w naszych rękach, a w waszych impreza.